Jak słucha się wypowiedzi poprzedników, to tak jak zaznaczyłem na początku, jedni z drugimi się kłócą. O co ta kłótnia? O co zastanawiające jest? Czy o przyszłość Polski, czy o przyszłość emerytów, rencistów, którzy przepracowali w poprzednim ustroju 30-40 lat, obojętnie jaki on był, ale ludzie tam ciężko pracowali, system był niedobry, ale praca ludzi zasługuje na szacunek i uznanie. O to się kłócicie, żeby im pomóc? Nie! Wy się kłócicie o to, jak resztę tego, co ci ludzie zbudowali wysiłkiem kilku pokoleń, jeszcze przejąć w prywatne ręce, dla kolesi, dla kumpli. O to się kłócicie, nie o przyszłość Polski i Polaków. A dzisiaj czas zastanowić się nad tym, co zrobić, aby sytuację uzdrowić. I wypowiedzi poprzednika, pan marszałek Borowski, uzdrowiciel Polski teraz. A przecież on chyba już był w rządzie. I to nie w jednym. Nie był? Coś mi się pomyliło chyba. Ale ludzie mi tłumaczyli jeszcze wczoraj w terenie, że był. To może ja zapomniałem, a ludzie pamiętają dobrze. Dzisiaj uzdrowiciel, uzdrowiciel Polski. On będzie uzdrawiał Polskę. Ten układ, który nam się szykuje, żebyście sobie, szanowni wyborcy, nie myśleli, że oni są w stanie cokolwiek zrobić. Jeżeli to jest połączenie Frasyniuka, który jest odważny, tak, panie Borowski, Stryjewskiego pobił. Odważny chłop, silny chłop, oczywiście, bardzo silny chłop jest. Połączenie Frasyniuka, Hausnera, Belki pod patronatem kogo? Wałęsy i Kwaśniewskiego. Ludzi. Wałęsa namaścił to. Czy ja dobrze widziałem? Dobrze chyba. Kwaśniewski również. A nad tymi dwoma stoi jeden guru ekonomii polskiej. Balcerowicz. On stoi nad tym wszystkim. I nad tym trzeba się zastanowić, że to się dzisiaj sprawdziło, z czego śmiano się kiedyś, że Lepper powiedział, że zawsze jest Balcerowicz. Był Wałęsa, był Balcerowicz, jest Kwaśniewski, jest Balcerowicz. Rządziła prawica, wybrała Balcerowicza. Rządzi lewica, wspiera Balcerowicza. I mamy wykładnię całą. Jeżeli ten układ będzie trwać nadal, to jest koniec Polski. Ale my do tego nie dopuścimy. Dzwoneczki też słyszymy, panie marszałku.
Nie dopuścimy do tego, żebyście wy mogli swoje programy antyludzkie, antypolskie, liberalne zrealizować. Projekt uchwały, jaki on by nie był, czy poseł Giertych zna się na gospodarce, czy nie, uważam, że Liga zna się na gospodarce, nie musi znać się poseł Giertych, ale są tam mądrzy ludzie, którzy też prywatne biznesy prowadzą, nie kanciarstwem, jak wy, którzy rządziliście, tylko uczciwie prowadzą i razem jesteśmy w stanie Polskę z tej zapaści, z tego